Wyznacz równanie prostej, której wykres jest prostopadły do wykresu funkcji 3x odjąć 2y plus 8 równa się 0 i przechodzi przez punkt P o współrzędnych minus 12 i 7. Zaczniemy od wzoru tej funkcji, która jest podana. Ona jest podana w postaci ogólnej. Są wzory na to, żeby z tej postaci to zadanie rozwiązać, ale najczęściej robi się to z postaci kierunkowej. Zatem pierwszym krokiem, jaki zrobimy, będzie doprowadzenie równania ogólnego do postaci kierunkowej, czyli do postaci y równa się ax dodać b. A zatem y pozostawiamy po lewej stronie, natomiast wszystko pozostałe przerzucamy na stronę prawą, zaczynając od x-ów. 3x po przerzuceniu to będzie minus 3x, a 8 na drugą stronę to będzie minus 8. I żeby wyliczyć sam y, dzielimy obie strony przez minus 2. Co uzyskamy? Y równa się no minus 3 przez minus 2 to będzie na plusie 3 drugie, czyli 1 cała i 1 druga x. No i jeszcze minus 8 przez minus 2 to będzie plus 4. To jest dokładnie równanie tej samej prostej, tylko już nie w postaci ogólnej, tylko w postaci kierunkowej. Prosta, którą szukam, ma równanie y równa się ax i dodać b. A zatem musimy znaleźć wielkość liczbową a i wielkość liczbową b. Jeżeli chodzi o teorię, jeżeli są dwie proste, y równa się a1x dodać b1 oraz y równa się a2x i dodać b2. Jeżeli są takie dwie proste i jeżeli mają być wykresy tych funkcji do siebie prostopadłe, to wówczas iloczyn tych współczynników kierunkowych ma wynieść minus 1. Minus 1. Iloczyn tych współczynników. No to spójrzmy na nasze dwie proste.
Współczynnik kierunkowy w pierwszej prostej to jest 1,5, czyli 3 drugie. W drugiej prostej to jest a. I zgodnie z tą definicją ten iloczyn tych dwóch wielkości ma być równy minus 1. Czyli 1,5 razy a ma być równe, no zgodnie z tą zależnością, minus 1. Powinienem teraz podzielić przez 1,5, tylko że jest to liczba mieszana, to najpierw zamienimy na ułamek niewłaściwy, to jest 3 drugie. I teraz podzielimy przez 3 drugie. Tylko że skoro to jest ułamek, dzielić przez taki ułamek to znaczy to samo, co pomnożyć przez jego odwrotność, czyli mnożymy razy 2 trzecie. Czyli współczynnik a to jest minus 1 właśnie razy 2 trzecie. I współczynnik tej prostej, którą szukamy, która ma być prostopadła, wyniesie minus 2 trzecie. I już ten współczynnik kierunkowy w tej prostej mamy. Jeżeli teraz to wstawimy do tego równania, to będziemy mieli już częściową postać tej prostej. Y równa się minus 2 trzecie razy x i dodać jeszcze b. Czyli już współczynnik a mamy, brakuje nam współczynnika b. Jak go znajdziemy? No oczywiście nie wykorzystaliśmy tego, że ta prosta, bo póki nie ma współczynnika b, to jest tych prostych nieskończenie wiele, ale jedna z tych prostych przejdzie przez ten punkt. Przez punkt P o współrzędnych minus 12 i 7. Jeżeli ten punkt ma należeć do wykresu tej prostej, to to jest oczywiście współrzędna x, to jest współrzędna y i wstawimy odpowiednio w miejsce y siódemkę, a w miejsce x wstawimy minus 12. Tu wstawiamy 7, minus 2 trzecie przepisuję, w miejsce x wstawiamy minus 12 No i plus b przepisuję. Jak widać, z tej zależności na pewno uzyskam brakującą wielkość b. 7 przepisuję. Tu jest mnożenie. Na pewno wynik wyjdzie dodatni, bo minus razy minus da nam plus, ale jeszcze po drodze możemy skrócić tę trójkę z tą dwunastką, to będzie 4. Zatem z mnożenia tego, co tu widzimy, minusów już nie ma, tu jest 2 razy 4, to wyjdzie 8. 8 i jeszcze plus b. No to przerzucamy odpowiednio, czyli niewiadome na lewo, a liczby na prawo. 8 i odjąć 7. Czyli minus b wyniesie 1, ale to jest na razie minus b. Żeby uzyskać samo b, dzielimy przez minus 1 i b będzie równe minus 1. No i spójrzmy, mieliśmy a wyznaczone, wyznaczyliśmy b, zatem równanie tej prostej, która ma być prostopadła do wykresu tej funkcji i przechodzić ma przez punkt P, ma konkretne równanie y równa się, no tu minus 2 trzecie, tu minus 1, czyli minus 2 trzecie x i odjąć 1, bo dodać minus 1 to jest od razu minus 1. Ten wzór przedstawia właśnie naszą szukaną prostą.